Całość na moją komendę baczność. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem.
Po hymnie. Spocznij. Oddajemy głos gospodarzowi tej szkoły. Zapraszam pana dyrektora Jana Łatę.
Dzień dobry, serdecznie wszystkich witam. Grono pedagogiczne, zaproszonych gości, młodzież. I na samym początku chciałbym prosić o uczczenie minutą ciszy panią Jadwigę Węgrzyn, naszą panią pielęgniarkę, która odeszła w okresie wakacyjnym. Dziękuję bardzo. Spotykamy się w 83. rocznicę wybuchu II wojny światowej podczas rozpoczęcia roku szkolnego 2022-2023. Serdecznie witam w naszym gronie przybyłych gości panią Marię Farasiewicz, wiceprzewodniczącą Rady Powiatu, starszego cechu pana Jana Gawłowskiego, panią przewodniczącą Rady Rodziców panią Joannę Papuga, panią komendant Hufca Pracy, panią Ksenię Domerecką, panią wicedyrektor Barbarę Pawluś, kierowników naszej szkoły pana Andrzeja Wesołowskiego, kierownika szkolenia praktycznego, pana Marka Jargona, kierownika internatu, pana Damiana Serwetnickiego, pana kierownika gospodarczego. Serdecznie witam całe grono pedagogiczne, księży katechetów, pracowników administracji i obsługi oraz rodziców. I serdecznie witam naszą telewizję Pogranicze, pana Mariana Pospiszyla. Szanowni Państwo, na temat wybuchu, rocznicy wybuchu II wojny światowej będzie mowa jeszcze w dalszej części naszego apelu i przedstawi to młodzież. Natomiast ja serdecznie chciałbym przywitać wszystkich przybyłych jeszcze raz gości i młodzież. Naszą młodzież, która kontynuuje naukę, ale przede wszystkim też młodzież, która rozpoczyna swoją edukację w naszej szkole, czyli uczniów klas pierwszych. Bardzo serdecznie wszystkich witam. Są takie chwile w naszej szkole, że są nauczyciele, którzy rozpoczynają swoją pracę, są również nauczyciele, którzy kończą swoją pracę. I zanim przywitam tych, którzy będą rozpoczynali pracę w naszej szkole, chciałbym pożegnać zasłużonego nauczyciela, który przez 34 lata pracował w murach naszej szkoły, kształcił młodzież, był w chwilach trudnych, w chwilach radosnych, organizował wycieczki, zabawy i starał się jak najlepiej współpracować i kształtować młodzież. Zapraszam na środek panią Krysię Koziara. Powinny być to radosne chwile i takie będą, ale nieraz łezka wokół się kręci, jeżeli się żegna takich zasłużonych pracowników. Pani Krysia pracowała od 1988 roku w naszej szkole. Organizowała piękne wycieczki. Jedna z takich dużych wycieczek to była wyprawa do Moskwy, gdzie nasza młodzież razem z nauczycielami uczestniczyła w tej wycieczce. No i niedawno również odbyła się też trzydniowa wycieczka do Krakowa i Warszawy, przepraszam, Warszawy trzydniowa i do Krakowa. No i prowadziła Facebooka, stronę internetową, pomagała przy stronie internetowej, także same duże zasługi, jeżeli chodzi o pracę na rzecz naszej szkoły. Szkoda tylko się żegnać, pani Krysiu. Jeszcze raz dziękujemy i życzymy dużo sukcesów i powodzenia w życiu osobistym.
Ja, panie Krzysiu, jeszcze w imieniu rodziców. Mi jest tak przykro jakoś, że nawet nie wiadomo, co powiedzieć. Bardzo się cieszę, że to ja, bo naprawdę czuję się zaszczycona, że ja mogę pani podziękować w imieniu swoim własnym, jak najbardziej z całego serca i w imieniu wszystkich rodziców. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję Pani Kasiu. Współpraca z Panią to była, że tak powiem, czysta przyjemność.
I wzajemnie. I wzajemnie.
Zaraz ci oddamy głos.
Dziękuję bardzo.
Tak.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, pozwólcie, że w imieniu własnym Rady Powiatu, Społeczności Zespołu Szkół Mechanicznych w Głubczycach, Dyrekcji Szkoły, kierownictwa, nauczycieli, księży katechetów, pracowników administracji i obsługi oraz Was, drodzy uczniowie, absolwenci, jak również w imieniu Rady Rodziców, złożę na ręce pani Krystyny Koziary, koleżanki z pracy, tę laudację, którą napisałam właśnie na tę okoliczność, wyrażając tym samym wdzięczność za lata spędzone w Głubczyckim Mechaniku. Zatem szanownej pani Krystynie Koziarze, nauczycielce Zespołu Szkół Mechanicznych w Głubczycach, z okazji przejścia na emeryturę. Za 34 lata pracy w mechaniku, za trud, poświęcenie, inicjatyw bez liku, za zaangażowanie w pracę dydaktyczną, za troskę o rozwój młodego człowieka, za dbałość o warsztat nauczycielski, za szereg pomysłów i aktywność wszelką, za liczne wycieczki, także zagraniczne, za naukę języka obcego w placówce, za konkursy i festiwale kultury wschodniej, za wiedzę i szerokie horyzonty myślowe, za wychowanie do życia w rodzinie, za niezliczone wyjazdy do teatru i kina, za Facebook, internet, mnogość informacji, za losy absolwentów i szkoły promocje, za otwartość, życzliwość, zrozumienie, za dobre słowo, empatię, natchnienie, za motywację do konkretnego działania, za inspirację, wskazówki i poszukiwania, za pamięć o kresach wiecznie tu żywą, za miłość do ziemi praojców, tkliwość, za oryginalny zaśpiew w brzmieniu głosu, za nić sympatii, serdeczność i swojskość, za poszukiwanie, dociekanie prawdy, za doświadczenie i życiowe porady, za przyjacielskie relacje z pracownikami, za bezkonfliktowość i zgodę z innymi, za miłość do zwierząt z przytuliska, za udział w życiu lokalnego środowiska. Dziękujemy!
Szanowna dyrekcjo, szanowni goście, kochane koleżanki i koledzy, drodzy uczniowie. Nie jest łatwo po 34 latach spędzonych w jednej placówce, w jednej szkole, stanąć teraz tutaj przed wami i w kilku słowach podsumować te wszystkie lata. Ale jednego jestem pewna.
Jestem wdzięczna losowi, że rzucił mnie w mury Zespołu Szkół Mechanicznych w Głubczycach, bo w 1988 roku, kiedy zakończyłam studia, miałam podjąć pracę w tutejszym ogólniaku, ale jednak, tak jak powiedziałam, los zdecydował inaczej i jestem za to bardzo wdzięczna. Dlaczego? Dlatego, że tak życzliwej, pomocnej, współpracującej i pełnej życia kadry nauczycielskiej nie spotkałabym nigdzie. Dziękuję Wam, kochane koleżanki i koledzy. Dziękuję dyrekcji za wszelką pomoc, za wszelką życzliwość, współpracę. Bo nikt inny jak my, nauczyciele, wiemy i zdajemy sobie sprawę z tego, jak dużą rolę odgrywają poprawne relacje po to, żeby nam się lepiej pracowało z młodzieżą. Dziękuję bardzo. A Wam, droga młodzieży, mam także dwa słowa do powiedzenia. Takich kreatywnych, z głowami pełnymi pomysłów, gotowych do działania, do realizowania wszelkich pomysłów i swoich, i naszych, takiej młodzieży jak tutaj także nie spotkałabym nigdzie. Dziękuję Wam także za tę młodzieńczą werwę, za tę iskrę w oku, za to, że musiałam za Wami także nadążać. Przy Was człowiek czuje się wiecznie młody. Dziękuję bardzo. Szczególne pożegnania i podziękowanie i pożegnanie kieruję w stronę swojej klasy. Dzisiaj już trzeciej A. Nie dane mi było doprowadzić Was do matury, ale jestem pewna, że 26 osób, 23 piękne panie i trzech przystojnych chłopaków na pewno do tej matury dojdą i tę maturę zdacie. Oddaję Was w dobre ręce. Jedno życzenie, dziewczyny i chłopcy z trzeciej A. Wszelkie wasze pomysły i działania, a macie ich mnóstwo, naprawdę tutaj można całą szkołę obdzielić waszymi pomysłami. Prośba, wszelkie wasze działania, żeby miały zawsze co?
Fason i... Tak jest. Fason i klasa przede wszystkim. A wszelkie potknięcia, bo one także zdarzają się w życiu, wszelkie potknięcia oby były dla was nauką, no i do przodu. A ja dzisiaj już po tych 2 latach wiem, że was tak łatwo nic nie złamie. Dziękuję wam za te 2 lata i myślę, że pozostaniemy w kontakcie chociażby SMS-owym. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
I pragnę teraz przywitać nowych nauczycieli w naszym gronie, którzy będą od tego roku szkolnego pracowali z nami. A są to pani Ewa Banasik-Kiecana, będzie uczyła języka rosyjskiego. Nie widać. Pani Aneta Dudasz-Jakubczyńska będzie uczyła wychowania do życia w rodzinie. Pani Paulina Kobylańska będzie uczyła przedmiotów logistycznych. Pani Magdalena Paluch-Halikowska będzie uczyła języka angielskiego. Pan Tomasz Reszke będzie uczył informatyki. Jest w szkole obok. I pani Ewa Schmidt-Hawa będzie uczyła muzyki. Jest? W innej szkole jest. Tak. I teraz chciałbym przywitać, to znaczy, tak, już witałem klasy pierwsze, ale jeszcze, żeby zobaczyli, jak wyglądają ich wychowawcy, żeby później, jeżeli będziemy się rozchodzić do klas, żebyście wiedzieli, z którym wychowawcą macie się udać. W tym roku utworzyliśmy 6 oddziałów, 4 klasy technikum i 2 klasy branżowej szkoły pierwszego stopnia. I tak, klasa pierwsza A, technikum ekonomiczne, wychowawczynią jest pani Aldona Janiczek. Klasa pierwsza L, technikum logistyczne, wychowawczynią jest pani Dorota Gogola. Klasa pierwsza I, technikum informatyczne, wychowawcą jest pan Krzysztof Pieczyrak. Klasa pierwsza CD, technikum pojazdów samochodowych i technikum elektryczne, wychowawcą jest pan Andrzej Seń.
I szkoła branżowa pierwszego stopnia, klasa pierwsza G, wychowawcą jest pan Leszek Barylak. I klasa pierwsza S, wychowawcą jest pan Marek Nowacki.
Dzisiejszy dzień to radosne spotkanie z koleżankami i kolegami po wakacyjnym wypoczynku. Ale przede wszystkim niezwykły dzień i wielkie przeżycie dla nowo przyjętych uczniów naszej szkoły. To ich właśnie witamy szczególnie w naszej szkolnej społeczności. Pamiętajcie, każdy z nas był kiedyś w pierwszej klasie. <clears throat> Początki na pewno nie będą łatwe, ale wierzymy, że nasza szkoła stanie się waszą szkołą, a nauka w niej będzie przyjemna i owocna. Wrzesień kojarzy się wszystkim z zakończeniem wakacji, rozpoczęciem nowego roku szkolnego, cudownym babim latem. Nie zawsze jednak tak było. Nie możemy zapomnieć o tym, co wydarzyło się 1 września 1939 roku. Był taki wrzesień. Druga wojna światowa przeszła do historii jako największy i najkrwawszy konflikt zbrojny w dziejach ludzkości. Wojnę tę wywołały zbrodnicze siły faszyzmu i militaryzmu, które znalazły podatny grunt dla swojego rozwoju w Niemczech, we Włoszech i Japonii. Państwa bloku faszystowskiego, dążąc do panowania nad światem, postawiły sobie za cel nie tylko ujarzmienie, ale i jak Niemcy hitlerowskie, zniszczenie całych narodów. 1 września wcześnie rano o godzinie 4:45 bez formalnego wypowiedzenia wojny siły zbrojne III Rzeszy zaatakowały Polskę. Pierwsze pociski wystrzelone przez niemiecki pancernik Schleswig-Holstein zakotwiczyły w Gdańsku. Padły na polską placówkę na Westerplatte. Równocześnie samoloty hitlerowskie Luftwaffe rozpoczęły bombardowanie polskich miast i osiedli. Niemieckie jednostki zaatakowały Polskę z trzech stron, od północy, zachodu i południa. Natomiast już 17 września Armia Czerwona wtargnęła na wschodnie obszary II Rzeczpospolitej.
Główne wydarzenia wojenne rozegrały się w Polsce, Europie i na Dalekim Wschodzie, ale zaborcze i ludobójcze cele państw faszystowskich zagroziły państwom leżącym na wszystkich kontynentach świata. Druga wojna światowa zakończyła się 2 września 1945 roku, gdy Japonia podpisała bezwarunkową kapitulację. Wcześniej, 8 maja, skapitulowała Trzecia Rzesza. Zakończyła się wojna w Europie, w której Polska uczestniczyła do ostatniego dnia jej trwania na kontynencie. Każda wojna była i jest dramatem człowieka, ale ta druga była niewyobrażalnym doświadczeniem świata i ludzkości, na co wskazuje bilans strat. Około 50 milionów ludzi zginęło, a 35 milionów zostało kalekami. Dramat II wojny światowej nie jest tylko doświadczeniem, podręcznikową przeszłością, ale i przestrogą dla przyszłych pokoleń. Ponieśliśmy wielkie ofiary. Pamiętać o nich będziemy, ponieważ rozumiemy, że naród, który zapomni swą przeszłość, skazany jest na bolesne doznania i niepamięć. Uczcijmy minutą ciszy tych, którzy zginęli podczas II wojny światowej. Czas na uroczyste ślubowanie uczniów klas pierwszych. Proszę o zabranie głosu pana dyrektora Jana Łatę, który przedstawi tekst ślubowania. Całość na moją komendę, baczność! Wyróżnieni uczniowie klas pierwszych do ślubowania na sztandar szkoły wystąp!
I bardzo proszę o powtarzanie za mną tekstu ślubowania. Ja będę czytał tekst, wy natomiast będziecie tylko łącznie z klasami i kolegami z klas pierwszych powtarzali ślubujemy. My, uczniowie Zespołu Szkół Mechanicznych w Głubczycach, na sztandar szkoły ślubujemy dbać o honor i tradycję szkoły oraz godnie reprezentować jej imię na zewnątrz. Ślubujemy. I powtarzamy teraz, ślubujemy. Kształtować ambicje i dumę z godnego miana ucznia Zespołu Szkół Mechanicznych.
Rzetelną nauką i pracą wypełniać pokładane w nas nadzieje naszych nauczycieli, wychowawców i rodziców. Wyrabiać w sobie siłę woli, prawość charakteru, koleżeństwo i chęć niesienia pomocy innym. Szanować poglądy i przekonania swoich kolegów i koleżanek. Dbać o piękno mowy ojczystej i wyrażać się w sposób kulturalny. Czcić i szanować symbole szkoły, miasta i kraju oraz nasze wartości narodowe. W imię odwagi i prawdomówności wytrwać we własnym ślubowaniu. Dziękuję bardzo. Poczet sztandarowy wstąp.
Spocznij. A teraz oddaję głos szkolnemu katechecie, księdzu Kamilowi Sowadzie, który obdarzy nas Słowem Bożym.
Szczęść Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo ładnie. Na początek przeczytam tekst pieśni kościelnej, gdzie znała. Z Bogiem, z Bogiem każda sprawa, tak mawiali starzy. Kiedy wezwiesz tej pomocy, wszystko ci się darzy. Masz się uczyć choć niewiele, wezwij łaski Bożej, tak oddali myśli płoche i pilność pomnoży. Idziesz w drogę chociaż blisko, z Bogiem wychodź z progu, a gdy wrócisz z niej szczęśliwie, to podziękuj Bogu. Szukasz pracy, szukasz szczęścia, westchnij przy robocie. Bóg przeżegna, że poczciwie dokończysz i w cnocie. Moi drodzy, tak krótko, ale treściwie. Warto nowy rok szkolny rozpocząć z Panem Bogiem, warto Panu Bogu zaufać i nie tylko dziękować za każdą piątkę czy szóstkę, za każdy dobry sprawdzian czy dobrą kartkówkę, ale też ufać Panu Bogu w ocenach niedostatecznych, w dwójkach i w trójkach. Na zasadzie Jezu, Ty się tym zajmij. Kiedy mamy jakiś problem szkolny i chcemy przedstawić go Panu Bogu, to Pan Bóg jest w stanie nam pomóc, jest w stanie go rozwiązać, ale jeżeli jakiegoś problemu Panu Bogu nie przedstawimy, to Pan Bóg ma związane ręce i nie jest w stanie nam pomóc. Wszystkim uczniom, wszystkim nauczycielom życzę Bożego błogosławieństwa na te kolejne 10 miesięcy nauki szkolnej, które jest nam z Bożej łaskawości dane. Serdeczny Bóg zapłać.
Proszę wszystkich o powstanie. Całość na moją komendę baczność. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wyprowadzić. Spocznij. Proszę o rozejście się do klas.
Klasa druga C zostaje na placu. Klasa druga C zostaje na placu.